Drugi dzień nowenny do Matki Bożej rozwiązującej węzły. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Na początku uczyń akt skruchy, przeproś Pana Boga za Twoje grzechy. Możesz teraz zatrzymać na chwilę to nagranie, a potem pomodlimy się wspólnie. Panie Jezu, Ty, który umarłeś na krzyżu dla mojego zbawienia i za moje grzechy, przepraszamy Cię, przepraszam Cię za wszystkie moje grzechy i słabości. Zanurz je w swoim miłosierdziu, otocz mnie swoją miłością i udziel mi Twojej pomocy, bo Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Modlitwa na dzień drugi. Maryjo, najukochańsza Matko, źródło wszelkich łask, moje serce zwraca się dzisiaj do Ciebie. Uznaję, że jestem grzesznikiem i że potrzebuję Twojej pomocy. Z powodu mojego egoizmu, uraz, braku wielkoduszności i pokory często odrzucałem łaski otrzymywane za Twoją przyczyną. Zwracam się dziś do Ciebie, Maryjo, rozwiązująca węzły, abyś wyprosiła mi u Twego Syna Jezusa czystość serca, wewnętrzną wolność, pokorę i ufność. Pomóż mi, abym przeżył dzisiejszy dzień, praktykując potrzebne mi cnoty. Ofiaruję Ci je jako dowód mojej miłości ku Tobie. W Twoje ręce składam węzeł, tutaj wymień, o co chodzi, który nie pozwala mi głosić chwały Bożej. Maryjo, rozwiązująca węzły, módl się za nami. Kto chce Bogu ofiarować każdą chwilę dnia, ten prosi o pomoc Maryję. Modlitwa do Maryi rozwiązującej węzły. Dziewico Maryjo, Matko pięknej miłości, Matko, która nigdy nie opuszczasz dziecka wołającego o pomoc, której ręce nieustannie pracują dla dobra Twoich umiłowanych dzieci, a serce przepełnia Boża miłość i nieskończone miłosierdzie. Zwróć ku mnie swoje spojrzenie pełne współczucia. Ty wiesz, jak bardzo brak mi nadziei i jak cierpię, i wiesz, jak te węzły mnie paraliżują. Maryjo, Matko, której Bóg powierzył rozwiązywanie zawiłości serc Jego dzieci, w Twoje ręce składam wstęgę mojego życia. Nikt nawet zły nie może pozbawić Cię możliwości udzielenia mi miłosiernej pomocy. Nie ma takich węzłów, których Ty nie mogłabyś rozwiązać. Matko Wszechmocna, proszę, weź dzisiaj tę zawiłość dla chwały Boga, dzięki Twojej łasce oraz mocy wstawiennictwa u Twojego Syna Jezusa, mojego Wyzwoliciela, rozwiąż ją i rozwiąż na zawsze. Jesteś pocieszeniem danym mi przez Boga, umocnieniem moich wątłych sił, ubogaceniem w mojej nędzy, oswobodzeniem od wszystkiego, co przeszkadza mi być z Chrystusem.
Przyjmij moje wołanie, chroń mnie, prowadź i strzeż. Ty jesteś moją najpewniejszą ostoją. Amen. Maryjo, rozwiązująca węzły, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostaje do odmówienia jeszcze jedna część Różańca Świętego. Dzisiaj w naszej nowennie mamy poniedziałek, więc tajemnice radosne. Jeżeli odmawiasz to jakiegoś innego dnia, to odmów przypadające na dzisiaj tajemnice Różańca. Tyle na dzisiaj. Do usłyszenia jutro. Z Bogiem.